Serwus, z tej strony Bartek z Agriteo. W tym materiale powiem Ci, co produkować i jak magazynować, żeby na tym zarobić. Zaczynamy. Oczywiście nie będę Ci tłumaczył, jakiej podkładki użyć do drzewek, czy jakich nawozów użyć, bo się na tym nie znam. Mimo że jestem synem sadowników, to od dziesięciu lat specjalizuję się w czymś innym. Za to powiem Ci, na czym zależy hurtowniom owoców i warzyw, sieciom marketów, sieciom warzywniaków, firmom cateringowym, firmom przetwórczym, Twoim potencjalnym odbiorcom. Punkt pierwszy to różnorodność. Spotkasz się z tym, że klientowi będzie zależało na tym, abyś miał zdywersyfikowany swój magazyn. O co chodzi? Nie możesz zaprezentować klientowi jednej odmiany. Będzie to za mało. Natomiast kiedy przedstawisz w ofercie dziesięć odmian danego towaru, no to znowu klient zgłupieje, będzie miał zbyt duży wybór. Najlepiej jest prezentować, tak prowadzić swoją produkcję, aby móc zaprezentować klientowi, aby dać wybór klientowi trzech, pięciu odmian danego towaru. Z drugiej strony to też pomoże Tobie usprawnić magazyn, bo gdybyś miał szykować jedno zamówienie i w nim miałoby być trochę tej odmiany, trochę tej i nagle robić się siedem różnych odmian, będzie to znacznym obciążeniem dla Twojego przygotowywania towaru. Dlatego korzystne jest dla klientów, abyś dał kilka odmian, aby klient mógł podjąć decyzję, czego oczekuje. W przypadku jabłek zielone, czerwone, słodkie, kwaśne, kruche i tak dalej, aby miał korzyści z wyboru, aby logistyka przygotowania towaru na magazynie dla Ciebie była prostsza i sam koszt skompletowania tego zamówienia był po prostu niższy i opłacalny. Po dłuższym czasie, kiedy zaczniesz handlować, zaczniesz rozumieć trochę, jak działają rynki. Może to nie jest informacja na start, bo masz jakieś odmiany, produkty, które wytwarzasz. W przypadku jabłek, jeżeli handlujesz z Dalekim Wschodem, to dobrze by było, żebyś produkował Jonagoreta czy Galemast. Tam wezmą. Jeżeli handlujesz z klientem z Bałkanów, to gruby towar, gruby Jonagored czy Golden będzie dla niego istotniejszy niż jakieś inne odmiany. Jeżeli współpracujesz stricte z eksporterami, którzy robią dalekie wysyłki, no to oczywiście, że musisz produkować gale, różne sporty gali, paskowane, czerwone głównie. Musisz produkować Red Jona Prince'a, który jest podstawą w handlu w Unii Europejskiej. Z drugiej strony, jeżeli twoimi klientami będą hurtownie lokalne, lokalni odbiorcy, czy hurtownie na przykład z Londynu, to oni poproszą cię o Empire'a, o Lobo, o Cortlanda, o Szarą Renatę, Rigola. Te odmiany pamiętają dorośli Polacy, którzy teraz jedzą jabłka i mieszkają w Londynie. Po czasie zrozumiesz, jaki klient i jakich odmian od ciebie oczekuje i zachęcałbym, aby do tego dostosowywać swoją produkcję, czyli do wymagań twoich klientów, z którymi współpracujesz. Tak jak mówię, na początku na pewno będzie to dość chaotyczne, Ale nie proponuj klientowi wszystkich odmian, które posiadasz. Zaproponuj kilka głównych, których masz najwięcej, które, których łatwość przygotowania będzie dla Ciebie opłacalna. Drugim ważnym punktem jest ciągłość dostaw. Nieraz rozmawiając z klientami, okazywało się, że ważniejsza jest dla niego ciągłość dostaw niż mega niska cena przez cały sezon. Dlaczego? No na przykład hurtownia, która będzie odbierała od Ciebie towary, dostarcza je do szkół w Rumunii. Okres szkolny jest przez dziesięć miesięcy i on potrzebuje tego towaru od Ciebie, nawet w małych ilościach, ale przez dziesięć miesięcy. Są różnego rodzaju instytucje, czy nawet współpracowałem z jednym klientem, który dostarczał produkty do zoo. Ten klient miał podpisany kontrakt i potrzebował zachować ciągłość dostaw, a nie najniższą cenę przez cały sezon. Jeżeli Twój klient na przykład dostarcza towary do hoteli, no to jak w hotelu w jednym tygodniu nie będzie jabłek, a pojawi się gruszka czy jakiś inny owoc, nic się nie stanie. Ale jeżeli klient, tak jak wspomniałem, hurtownia dostarcza do szkoły w Rumunii towary, to ona musi mieć tydzień w tydzień te jabłka dla tych dzieciaków. Wspominam o tej Rumunii, to są klienci, gdzie u nich podpisujesz kontrakty na cały sezon i możesz dostarczać towary przez cały sezon. Jest to korzystne z uwagi na to, że jedna i druga strona ma gwarancję, ty będziesz miał odbiorcę, a odbiorca będzie miał dostawcę. Ciągłość dostaw, nie myśl o tym, że to jest cały tir codziennie do klienta. Regularność, ciągłość dostaw to chociażby hurtownia ze Słowacji czy ze Słowenii, która potrzebuje pół tira danego towaru co dwa tygodnie. Nie myśl o tym, że musisz być od razu nie wiadomo jak dużym dostawcą. Te pół tira danej kilku odmian co dwa tygodnie jestem pewny, że jesteś w stanie przygotować samodzielnie. Jeżeli będziesz miał jakieś wyzwania, a będzie atrakcyjny klient, który potrzebuje tej, tej i tej odmiany danego towaru, a ty czegoś nie masz, to od tego masz wszystkich sąsiadów, którzy mogą razem z tobą przygotowywać towary i zapewniać regularność swojemu odbiorcy. Kolejnym punktem, trzecim, jest sezonowość. Klientom bardzo często zależało na tym, aby zapewnić towar od początku do końca. Wyobraź sobie, że ty jesteś taką hurtownią, która potrzebuje towarów. Jeżeli masz dostawcę, który zaopiekuje cię, który zaopiekuje ci dostawy truskawek przez okres trzech miesięcy, a drugiego odbiorcę, który ma wszystkie odmiany, które będą tylko przez sześć tygodni, to on wybierze ciebie. Bo jemu zależy na tym, żeby mieć jak najmniej dostawców i cały czas towar tej samej jakości. Dlatego też w środku sezonu produkcji danego towaru każdy go ma. Natomiast przewagę dają ci odmiany bardzo późne albo bardzo wczesne. Te, które będziesz mógł dostarczać, kiedy cała konkurencja jeszcze nie będzie miała tego towaru, Albo te, gdzie już wszystkim się pokończy towar, a ty nadal będziesz miał ostatnią późną odmianę. Początek sezonu, gdzie produkujesz jakieś towary, często jest kluczowy i bardzo ważny. U mnie już pod koniec lipca przychodziły zapytania na pierwsze dostawy jabłek. Często nie mieliśmy takich towarów. Natomiast ty, jeżeli miałbyś jakieś odmiany, w tym przypadku jabłek, letnich po prostu odmian, możesz już zaprezentować klientowi, wysłać mu Paula Reta i tak dalej. To jest przykład jabłek, natomiast chodzi mi o ciągłość i długość sezonu. Sezonowość, im wcześniej, im później, da ci wyróżnik i będzie twoją wartością dodaną w oczach klienta. Czwartym punktem jest magazynowanie i planowanie. Nie na początku, ale po jakimś czasie handlu zrozumiesz, że dywersyfikacja przetrzymywania towaru jest bardzo ważna. Mam na myśli to, że myśląc o handlu, o handlowaniu bezpośrednio, o skracaniu łańcuchu dostaw, myśl o tym tak, jakbyś miał właśnie przez większość sezonu zapewnić dany towar klientowi. Nie doprowadzaj do sytuacji, gdzie będziesz zmuszony w okresie dwóch, trzech, czterech tygodni sprzedać, a mówiąc wprost, wypchnąć cały towar, bo inaczej straci na jakości. Na początku będzie trudne, ale później, przed kolejnym sezonem, masz już tych pierwszych klientów. Możesz w okresie poza sezonem zapytać ich, od kiedy do kiedy, jakie chcieliby mieć odmiany, kiedy mają pik, że jest bardzo wysoka sprzedaż i będą potrzebowali od ciebie dużo towaru, a kiedy nie, żebyś ty mógł tak to rozplanować i tak przygotować magazynowanie, aby dostosować się do twoich klientów, żeby nie zostawić ich w piku sezonu bez towaru. Dlatego odradzam, nie sprzedawaj wszystkiego naraz i nie czekaj na najwyższą cenę. Ona raz będzie, w drugim sezonie jej nie będzie, a to jest po prostu hazard. Staraj się planować. Jeżeli czujesz, że czerpiesz wartość z moich nagrań, to daj suba, daj kciuka w górę. A jeżeli chciałbyś zacząć handlować bardziej bezpośrednio, to prześlij to nagranie do swojego znajomego rolnika. Wspólnie będzie łatwiej podjąć ten temat. Dla wielu gospodarstw siła robocza jest największym wyzwaniem. Kiedy prowadzimy wywiady z rolnikami, z sadownikami, najczęstszym problemem i głównym o największej wadze są zawsze pracownicy. Brak rąk do pracy. Wynika to między innymi z tego, że pracownicy ze wschodu często jadą już dalej na zachód, czy też wybierają atrakcyjniejsze miejsca pracy, magazyny, gdzieś gdzie mają ciepło, czy jakieś odpowiednie warunki życia. To jest cięższy temat, nie każdy się ze mną zgodzi, natomiast uważam, że automatyzacja nie zastąpi, te drogie maszyny nie zastąpią ludzi i ci ludzie będą potrzebni. W rolnictwie, w gospodarstwie rolnym nie stać ludzi na to, aby, aby takiemu pracownikowi, najczęściej z Ukrainy, dać umowę o pracę, czy dać jakieś super warunki mieszkalne. Natomiast to, co możesz zrobić, to możesz odświeżyć warunki mieszkalne, możesz dać dzień wolny, czy kupić pizzę w sobotę wieczorem. Wiem, śmieszne, natomiast dzięki temu zapewnisz sobie swego rodzaju ciągłość ludzi.
Ci ludzie zapamiętają cię dobrze, przyjadą w kolejnym sezonie. Znowu wygrasz, bo ktoś ten towar musi zebrać, ktoś ten towar musi przygotować. Potrzebujesz do tego rąk do pracy. Dlatego uważam, że warto starać się i dbać o te atrakcyjne warunki pracy, aby faktycznie nie mieć problemu w kolejnym sezonie znowu z ludźmi. Często rolnicy nie biorą tego pod uwagę, natomiast jak przyjeżdża do ciebie osoba świeża, która pierwszy raz jest, to koszt rotacji, mam na myśli koszt nauczenia, jak ten człowiek powinien pracować, jeżeli on po dwóch tygodniach wyjedzie w kolejne miejsce, będzie dla ciebie bardzo duży, on jest niepoliczalny, natomiast jest to twój koszt czasowy przyuczenia nowego pracownika. Dlatego uważam, że koszt odświeżenia łazienki jest mniejszy niż koszt, niż koszt rotacji pracowników w całym roku, w sezonie. Wielu rolników zaczyna od handlu z lokalnymi pośrednikami, z hurtowniami, co jest ok. Natomiast większa marża, większe pieniądze zaczynają się przy wysyłkach do zagranicznych hurtowni, a zobaczysz i po kilku takich wysyłkach do innych krajów Unii Europejskiej stanie się to rutyną. Kiedy zaczniesz myśleć o gospodarstwie jako firmie, zrozumiesz, że nie możesz zrobić wszystkiego samemu. Dlatego podrzucam temat do rozważenia, żeby zacząć długofalowo myśleć o zatrudnieniu handlowców. Handlowiec początkujący, którego nauczysz przygotowywania oferty, jak rozmawiać z klientem, dasz mu swoje know-how, wiedzę, jakie produkty masz, jak mogą być dostarczane, w jakich opakowaniach i tak dalej. Czyli wdrożysz tego człowieka, będzie cię kosztował sześćdziesiąt osiemdziesiąt tysięcy rocznie. Jeżeli gospodarstwa nie stać na takiego handlowca, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby dwóch, trzech gospodarzy połączyło się i zatrudniło jednego wspólnego handlowca, który będzie ich reprezentował i zajmował się tą stroną sprzedażową. Nie zrobisz wszystkiego samemu. Sama produkcja jest bardzo skomplikowana, ciężka. Regularność w wytwarzaniu jakości danego towaru, żeby zadbać o tą regula-, re-, żeby zadbać o tą regularność, to wymaga dużo wysiłku. Z drugiej strony, żeby jeszcze zająć, zająć się całą sprzedażą przy rozwoju gospodarstwa, będzie to trudne. Dlatego zostawiam temat na przyszłość, na kolejne lata, żeby faktycznie zacząć myśleć o jakimś młodszym handlowcu, który mógłby z tymi klientami rozmawiać i zbierać zamówienia, który wziąłby odpowiedzialność za tą stronę sprzedażową. Sprzedaż bezpośrednia dodaje dodatkowo obowiązków. Dlatego, kiedy będziesz myślał długofalowo, wierzę w to, że znajdziesz przestrzeń na to, aby zatrudniać ludzi i budować gospodarstwo tak, jak buduje się firma. Jeżeli obejrzałeś materiał do końca, daj znać w komentarzu, czy kiedykolwiek wystawiałeś już listy przewozowe, a jeśli nie oglądałeś jeszcze poprzedniego materiału, jak zorganizować zewnętrzny transport samodzielnie, to zachęcam. Link gdzieś tutaj powyżej. Dzięki za dziś, do usłyszenia.